Should have learned bitches love cake.
No to jedziemy.
No.
Ty nie strzelaj z dziewiątki, tylko z pompy nawalaj.
No i zobaczymy, co tu ciekawego się...
Ale nie tak często może.
Pompy jak idiota.
Nie tak często może, bo to szkoda amunicji w sumie. To i tak się jeden chuj jest.
Pompy?
No ale wiesz, no to po co tak często?
No nie no, co tam, co 100 metrów czy coś.
No.
No, KONRD tam nawala.
Pogoda nam sprzyja, zaczynasz filmik czy coś?
Na bogato.
No nagrywam.
Czyli się amunicji.
Nie witamy się w... Dobra, się ustawię trochę inaczej. No i czekamy.
Ja idę na ciebie prosto masterem.
No dobra, dobra, dobra. Słychać strzały.
Słychać, słychać, już dawno słychać u mnie.
Dobra, widzę sarenę.
Jakbyś widział.
Jak coś wybiegnie, od razu walę, nie?
Co widzisz? No wal.
No.
Dobra, lecą.
Co leci?
U mnie nic na razie.
Jeleń.
No to elegancko.
Byczek.
U mnie na razie nic, czysto.
Wyleciał prosto na mnie praktycznie. Dobra, czekam.
No jeszcze takiego przeżycia to ja nie miałem.
Mogę wziąć mniejszą lunetę.
No ja mogłem wziąć tego
Troszkę mocniej.
kolimator.
O, kolimator był najlepszy.
No mogłem sobie wziąć.
No ja mam alibitka.
Ale ja wiesz, co mogę lunetę wziąć na najmniejsze zbliżenie i tak jest dobrze.
No, w sumie to...
Nic, u mnie czysto. Nic u mnie nie ma. A ty masz już jedną łanię, czy nie?
No ja ubiję byka jednego. I na razie nic nie wybiegł.
A to tego, co spłoszyłeś mi.
Wątpię. Bo on nie jest jakiś specjalny.
No, no właśnie, on też nie był jakiś specjalny.
Chyba że przez las coś ucieka, ale nie, nic nie ma.
No, u mnie nic nie ma też. Ale podejrzewam, że jak ten ziomek pójdzie na ten,
No jak tam dojdzie.
na tą ambonę, na tą ambonę, to mi coś wyjdzie.
Możliwe. No i tak właśnie. Nadal czekamy.
Możemy też zrobić takie pędzenie na całą kukurydzę. Cześć.
No możemy spróbować.
Ty to szybko do ciebie przybiegł ten byk.
Nic nie. No, szybciutko.
No szybko dosyć.
Ale nic tam bokiem nie biegło.
Nie, u mnie nic nie biegło.
Tutaj nie. Przynajmniej nie widziałem. Już dosyć blisko jest.
Na mnie to chyba jeszcze za wcześnie. Bo ja do was mam 300 metrów. Trochę więcej.
Tak, nakurwiają wariaty.
I co, ten byk ci leży?
Leży, leży.
Dobra, to chyba na tyle w tym miejscu, przynajmniej u mnie. Może do ciebie coś tam jeszcze wybiegnie.
No nie, może coś przyjdzie, może. No jeszcze chwilę macie do mnie tam 230 metrów.
Porozłaziły się po bokach.
Możliwe, bo to by trzeba było najlepiej w 8 osób.
Bo ja tutaj znajdowałem śladów saran, jeleni, więc...
No może bardziej bokiem poleciały.
No, no, no.
Chodź się przejdziemy tutaj łące i zobaczymy, czy te ślady były.
No.
Ale walcie jeszcze, bo może mi coś wybiec.
Ej, tutaj jeleń szalony, to on na ciebie biegł.
Tak.
Dobra, ja idę może na jeszcze inny przepust taki, bo może tam będzie coś większą okazję.
Tu ciebie biegł.
Chociaż nie wiem. No cóż, u mnie bida.
No tutaj w ciało dostał.
No, nie wiem, jak on tam dostawał, ale zbiorę go. No, dwa razy w ciało dostał.
Strzelałeś. Strzelałeś, powiedzmy, że tylko mierzyłeś w niego, nigdzie perfekcyjnie nie chciałeś strzału oddać. Powiedzmy tak.
Czyli tutaj nic więcej nie było.
No, tu łąka nic nie leciało. Możemy spróbować teraz ten, na tej kukurydzy. Może tam będzie lepiej.
Chodź zobaczymy, tutaj jest chyba jeszcze jedna łączka. Zobaczymy, czy może tutaj jakieś ślady spłoszone były.
No ja też idę zobaczyć. Strzelaj, kolego, jeszcze strzelaj, strzelaj.
Nie, tutaj chyba nie ma.
Może mi coś... A nie, dobra, ty już tutaj.
Dobra, to zaczynamy.
Tak.
Ja puszczam nagrywanie i jedziemy.
No, zaczynamy.
Strzelam.
Wale.
Ja też.
Jedziemy, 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 jedziemy.
Kurde, to jest tak rozległe, że ciężko coś zobaczyć. Jeszcze te liście, drzewa to już w ogóle.
No, wiem.
No, no, kurde. Ale słychać jak nawalacie.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No coś powinno wyjść.
Do mnie?
Ja prosto na ciebie, KONRD, biegnę.
Na prawo?
Dobra, tu są ślady. Coś tu uciekało.
Ja tu nic nie widzę. Nic nie widzę tutaj.
Byk biega.
Strzelaj go.
Byk biega.
Ja tam nic tu nie widzę. Aha. No u mnie ja tu nic nie widzę. Może gdzieś tu biega, ale ja tam go w ogóle nie widzę.
No, mam jeszcze kawałek do ciebie, to... O, coś spłoszyłem.
No. To ty nawalasz z pompy, już ładnie cię słyszę.
No. KONRDA, ty mnie słyszysz, czy nie?
Słyszę.
A to słyszysz? Czekaj.
No.
Pewnie głośno.
Powiem ci, że
Co?
Akidou jest bliżej mnie niż ty. O, lok.
No jest bliżej.
Ja tam nie widzę.
Czekajcie, bo ja trochę z kursu zlazłem, ja pomiędzy tymi dwoma jeziorkami mam przejść, tak?
Słabo coś.
No, u nas też nie było wtedy najlepiej.
No ale wy tam mieliście byczka.
O, lis spłoszony.
No to też cały czas ucieka coś w twoją stronę, Konrad. Bo są ślady.
Dobra, gdzieś w waszą stronę będzie lis i wlazł.
Walcie z kuli do lisa, na wy macie ze środka.
O, proszę. Coś tam strzelają.
A?
No, mówiłem, że lis idzie.
Dowal mu.
Dobra, leży.
Nice.
Elegancko.
Pilnuj, żeby coś jeszcze nie polazło, bo to wiesz, jak to jest.
No ja tutaj nie mam, co jest naprawdę nieprawdopodobne, że nic tu nie ma.
No, dziwne.
No, podejrzana sprawa normalnie.
Nawet sarenki.
Ciekawe. Wiecie co? Jeszcze lepszy teraz padł.
O proszę. Coś się dzieje. Coś się dzieje, proszę państwa.
Tak, byk też. Ale mi tu ładnie przebiegał przez to pole.
Przez to pole, no tak jak mi wtedy.
Znaczy, nie, ja nie stoję na polu.
Dobra.
Ja stoję w lesie. I mi tutaj przez tą ładną taką lukę przebiegł.
Dobra, KONRD, to ja ci idę jeszcze od boku gonić, wiesz? Ja ci może coś z boku jeszcze wezmę.
Dobra.
Będę tu las w tę stronę.
Byczek leży, słaby.
No.
Ale jest.
Lis do ciebie ucieka.
Do mnie?
No.
O, lisa to nie trafi. Bo tu jest hardcore trafić w tym lesie.
Ja trochę tak od boku pójdę.
No idź tak od boku bardziej.
No ja też idę właśnie od boku.
Teraz nie strzelaj, tak? Teraz tak nie strzelaj. Dopiero jak wiesz, ustawisz się na stanowisko, to wtedy strzelaj. <clears throat> Kurde. Jeszcze kurde nawalaj. Gdzieś tu stałem, a nie, tu se przebiegała,
A, tam. No to zajebiście.
a ja mówię, no,
No to tam z nim jeszcze łanie biegły, tylko tam głębiej.
Dobra, pokaż, jak ty tego dzika strzeliłeś. Czekaj, słuchawka mi spadły.
elegancko. Zresztą tutaj jakoś przebiegał. Ty, a może biegł, bo tu jeszcze jeden.
Dobra. Dobra, i gdzie on leży? Leży ten twój byczek w ogóle, czy nie?
No leży tutaj, dawajcie na zdjęcie, czekaj. O tu jeszcze jakby jedna osoba była, o tu, za to kurko.
Czekaj, bo... Czekaj, pokaż, co to jest. Kurwa, kurwa. Weź go obróć. Na drugą stronę. Spróbuj. Nie, to nie jest mój byczek. Ja strzeliłem dwa razy większego.
Dobra, ruszamy w stronę byczka.
Dobra, nie wabimy go chyba na razie, no nie?
Jelenia?
Żeby on sobie nie...
To tam woli to podszedł.
Nie, na razie go nie powiem.
Wabimy go czy nie? No, no, na razie nie, żeby, wiesz...
Nie, może podejdźmy jeszcze.
No, no.
Czekaj, gdzie on dokładnie jest tam? O, może poczekać, aż wyjdzie z tego lasu w sumie.
To... Może w sumie. Walimy go na cicho czy głośno?
Nie wiem, ja wam mogę oddać.
Nie, dawajcie go na cicho, kurde.
No ale tylko my możemy na cicho.
No w sumie rację.
To tak bez sensu. Dobra. Może wiesz, całe stado będzie, nie?
No, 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 no właśnie.
O. A to jest zajebisty dźwięk.
Jebane.
Ryknął.
Ale jak on tak mocno ryczy, to on będzie słaby. Bo tak w Hunterze jest.
Nie zawsze. Tamten niby miał być duży, a...
No może nie zawsze, ale częściej. No, no.
No. Dobra.
Znaczy się, a taki mały to aż nie był, no nie przesadzaj.
No nie miał 200, to był mały. On 200...
No 200 to nie miał.
On 200 liczę, że...
200 to już ładny byk jest w miarę. Widzę go, widzę go. Ciota.
Powiadasz?
Zaraz wyjdzie na górkę, zaraz wyjdzie na górkę.
A no, widzę go, widzę. Sam idzie?
Ta. 44 metry.
Dobra, to chcecie, to go walcie.
No widzę.
Uważaj tam, Filip.
Czekajcie, ile tu jest do niego.
Tu jest. 50.
Dobra.
Ale walcie go, bo on bokiem stoi, zajebiście.
Poczekaj. O.
Walę go.
Asekuruj. Czekaj, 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 czekaj. Niech cię asekuruje.
Dobra, gotowy.
Czekajcie, czekajcie.
Dobra, asekuruję cię. Wal.
Dobra, czekaj.
Też asekuruję.
Dostał.
<laughs> Jakie synchro, kurwa.
Ej, dostał, no nie? Dostał chyba.
Dostał, dostał, bo się zgiął.
No. Ciekawe na co.
Leży?
Powinien paść. Nie wiem, czy trafiłem go potem.
Czy on tu był? Dostał.
Zresztą też nie jestem pewny.
Ciało.
Na ciało?
Tak. No bo daleko.
Dobra, on jakoś tutaj uciekał.
Daleko to tam. No.
Tu.
Ale my go chyba w górkę trafiliśmy. Bo tu górka była.
No. O kuj, jeszcze się go pociągnie. Tylko on gdzieś tu jest.
Ja snake'a mam.
O, ileś tam...
No też.
On jest kurde tutaj ten. Aj. Go trzeba obejść jakoś.
No poczekaj na niego.
No, są właściwie. No też możemy
On tu na blisko był.
No.
poczekać.
Tak, tak, on był blisko. On gdzieś tu jest za tym.
One się aż tak chyba nie poszło, tak dobry w miarę ubranie macie.
On jest gdzieś...
Ale dziwne, że się tak szybko uspokoił.
Chodźcie tutaj, chodźcie bardziej tu, bo on jest na tym, na górce jest.
Ja myślałem, że on będzie uciekał kawał drogi.
No.
I tak trochę chujnie z patatajnym. Za przeproszeniem.
To bo tutaj są jakieś ślady.
Czekajcie, ja go jeszcze nie widzę.
To chyba farba jest.
No może być.
I czekajcie, bo może coś tu jeszcze być.
Ja go tu nie widzę.
Tak, jest farba.
Ktoś zaznaczył?
Widzicie go? Widzicie go?
Uważaj, TOMCIOSZEK, bo on gdzieś tu koło ciebie może wyjść.
Ja go nie widzę.
O, wchodzi na górkę pewnie. Albo nas ogarnie.
Może on teraz wiecie.
Trochę się boję wychylić tutaj.
Nie, ja już tutaj ten...
Lubię się z górek wychylać.
No, to taki ryj.
No przecież.
A tutaj ci takie coś wyskakuje przed twarzą.
No, chyba wyczuł nas.
On leży. Leży tutaj.
Leży?
Ale...
Tam jest chyba poroże, albo on jest ranny.
To daj mi go dostrzelić, to daj mi go dostrzelić jak coś.
A on padł, dobra, on zdechł. Jest tam na dole.
Zdech już?
No.
Dobra, to ja go idę zebrać.
A, no dobra, to.
To ja go idę zebrać, czekajcie.
Dobra.
No, jednak ten łuk nie jest aż taki zły.
Nie, żyje, żyje. Żyje, żyje jeszcze.
Ale...
Czego dostrzelić?
Ja go dostrzelę, ja go dostrzelę. Zostawcie mi go, ja go dostrzelę tutaj. Gdzie on jest?
No ładny.
Tu jest? Żyje czy już zdechł?
O, sarna się odezwała.
Właśnie, nie biegajcie, bo sarna jeszcze.
Gdzie on jest?
A samica. Właśnie, gdzie on jest, bo...
A, po drugiej stronie, po drugiej stronie.
Daleko, kawał drogi. W tamtą stronę.
Teraz oznaczę.
O, widzę. Tam daleko jest.
Gdzie on żyje?
Widzę ją, tam stoi, patrz.
No gdzieś tam.
Dobra, ale gdzie jest ten byk? Takie pytanie mam.
No tu!
Gdzie?
No tu, przede mną.
Ja go nie widzę.
Ja też go nie widzę, ty.
Naprawdę?
No, o tu leży, o tu?
No tak, patrzy się na mnie.
Ja nie wiem, gdzie wy go widzicie. Ja nic tutaj nie widzę.
No ja też nie.
Pchacie go. A to może mi się
A no, wyskakuje mi.
Ja mam tu tylko farbę.
zabugowało.
Ja mam tutaj tylko krew.
A ja tutaj widzę go.
Ej, weź go zbierz.
A ja go tu nie mam.
On dla mnie jest ranny. Trzyma głowę w górze i rusza mnie.
Czekajcie.
A, to dobij go i zbierz.
No to oczywiście, co się zbugowało?
Patrz, czy ja dobrze mierzę. Dobrze mierzę? Czy źle?
To oczywiście się coś zbugowało, jak...
Mierz we mnie. Czekaj. No teraz mierz we mnie.
A.
Tutaj, tak?
Wyżej. Nie, tutaj czy tutaj?
Czekaj, gdzie ty jesteś?
Nie ogarniam, a wy?
Gdzie mam mierzyć w końcu?
Kucam i pode mnie.
No.
O, czekaj,
Dobra.
O, wlazł na niego bez kitów.
wtedy.
Odsuń się, odsuń się.
Stoisz na nim, nie?
Dostał w głowę.
<laughs>
<laughs> Tak!
I się nie ruszy. No. Może ja go dostrzelę.
Ale go
Nie ogarniam.
No weź go dobij.
Rusza się czy nie?
Padł?
Dalej żyje.
Ej, what the fuck?
Ej, on się zbagował.
Akurat kozioł się odezwał, nie?
A ładny jakiś czy nie?
Jak ucieka, widzę.
Lol.
Kozioł się... A nie, zatrzymał. Jeszcze kozioł się odezwał, no ale uciekł kozioł akurat.
Czekaj, gdzie ona jest tutaj?
A widzę ją, widzę, widzę, widzę. Też mogę strzelać.
Przed wami tam.
Nice. Leży.
Od razu sobie zaznaczę, żeby jej nie szukać.
Z tego dziwne, żeby nie leżała, tak szczerze.
No, z tego Magnuma na pewno.
Mogła byle gdzie dostać tak naprawdę.
A z tego to co powiesz?
Ja 9.3 brałem.
454 normalnie rewolwerek. Poskramiacz niedźwiedzi.
Dobry?
Kładzie.
Ty.
To sarna się gdzieś tu odezwała.
Zajebiście wyglądasz. Dobra, jestem ready, mogę strzelać.
Czekaj. Niech się ruszy.
No ja się spłoszę w tą stronę.
Bo drzewo mi zasłania jego płuca.
No wiem, właśnie mi też. Jak się ruszy trochę bardziej. Ja go spróbuję zwabić jeszcze może. To go na łeb strzeliłem.
No to ja też tam jestem gotowy.
Kurde, gdzie jest ta sarna?
O, drugi, drugi, widzisz? Po lewej za rzeką, po naszej stronie.
No to wabcie je, bo tych dwa to szkoda.
Dobra, widzę.
To może ja tego z lewej, ty z prawej, co ty na to?
No okej.
Tylko że on tam kusuje trochę. Ale ja mogę strzelać. Dobra, już nie mogę. Ale kurde, ładny jest ten.
Trzeba poczekać.
No, poczekamy.
No, widać.
Ja pójdę bardziej z lewej, no.
Wabnę tego sarnę jeszcze raz.
Ten dalej tam stoi.
Jak się ruszy, to powiedz.
Coś mi się zdaje, że to z tej...
A, spłoszyła się sarna. Słyszałeś, jak się spłoszyła?
No to czekajcie. No.
Kurde.
Ma ktoś wabik na gęsi?
Darła mordę.
Widzę kolejną sarnę.
Nie, nie wziąłem
A nie,
Gdzie jest?
skrzydeł.
koziołek, koziołek. Po mojej stronie przy rzece.
Gdzie jest? To ja koziołka będę ciągnął.
Ale to weź go zwab, żeby tu nie wlazł we mnie, dobra?
Wiesz co, ja mogę strzelać do tego dzika, a ty tam jeszcze go nie widzisz, tak?
Dobra, to ja pójdę gdzie indziej.
No nie widzę, to chyba strzelimy tego, aby.
To czekajcie, ja do was przyjdę i na trzy strzelimy.
Ale on się wabi, ten dzik, czy tam stoi?
I tam do was też idę.
Stoi cały czas, chyba się zbagował.
Kurde.
Dobra, już nie wab, nie wab. Dobra, on jest po lewej stronie, master, od ciebie, tak?
Tak. Przy rzece. No teraz nie jakieś gówno.
Ładny jakiś?
Ale no...
O.
Samiec przynajmniej.
No dawno kozła nie strzeliłem, to czekajcie chwilę. To ja idę tam i strzelę
Wiesz co?
A ja wczoraj.
w dupę.
Można byłoby go strzelić w szyję.
O, ja kozła nie strzeliłem chyba, oj, powiem ci dobre 2 tygodnie.
Dobra, Akidou, dawaj.
Ale ty fajnie wyglądasz, nie? Jak leżysz tak tutaj na ścianie, nie?
No mówiłem.
Na ścianie leżysz.
Czekaj, czekaj, muszę patrzeć. Po lewej
No tylko
A teraz to jesteś...
i po...
widać, no nie?
Na pierwszym brzegu czy na drugim brzegu?
Teraz to w ogóle w ścianie jesteś.
Przy naszym brzegu, bardziej w lesie. Idzie prosto na nas.
To odliczaj, niech ktoś tam odlicza.
Czekaj, czekaj, jeszcze nie. Jak zobaczy tego dzika.
Jedynie, że ja będę wam odliczał, a wy strzelacie.
Znaczy tego. O, leci do nas, wiesz?
Czekaj.
Tam jest kozioł, tutaj dwa dziki, jeden i drugi.
Tak, tu koziołek biegnie.
No dobra, czekaj.
No ale szybko go musicie ściągnąć, no bo już szybko w miarę biegnie.
Dobra. Czekaj, czekaj. Dobra, ja mogę walić dzika.
To ja go nie widzę.
No nie widzisz.
Ja nie widzę, czekaj, gdzie on biegnie.
To odliczajcie sobie.
No.
No tam po lewej lej.
Kurde, mój się ruszył i tak trochę mam oczy.
Widzę, jest, dobra.
Dobra, ja jestem gotowy.
O, dwa dziki są, jeden tam.
O, idzie do mnie przodem.
Ja go mogę walić.
Dzik?
Macie dwa dziki ładnie, no bo jeden tam idzie na...
Tak. No to dawajcie, niech ktoś liczy.
Przed wami dwa idą.
Dobra, idźcie.
To odliczajcie sobie.
Na 4.
3, 4.
3, 4.
Dobra, mamy dzika. Masz kozła?
Dobra, mam kozła.
Mój dalej stoi.
Stoi, nie?
No.
Czekaj, zobaczę, jakie pingi są. Nie, normalne. Czyli Bóg. Dobra, chodź po niego. On pewnie pacy, tylko takiego buga ma, nie?
Dobra, i on jest martwy. O, znikł.
Albo on się może zawiesił, wiesz?
Znikł.
Znikł? Nie jest.
Nie, on tam jest, u mnie tam jest, ja go widzę. Tego za masterem idę, no to tam idzie, to tam jest
No to biegam.
Koziołek to szpice.
on.
Nie.
No, jak nie patrzę przez lunetę, to go widzę, ale jak popatrzę na niego przez lunetę, to go już nie widzę.
Ej, ten kozioł to szóstak jest. Ale słabiutki,
No szósty.
To ładny, czy nie?
słabiutki. Ale go przebiłem.
No mały, mały.
Pikawa, płuca, żołądek.
Dobra, jest.
No wszyscy z tego,
109 słaby, co nie?
z bullpupa wszyscy strzelacie.
Ej, 109 to słaby, no nie?
No słaby.
Na ciało dostał. On nie padł. <laughs>
Ej, jak na ciało, jak on tam stał przed chwilą.
No stał i mi zniknął. <laughs>
Nie ogarniam.